Dzień dobry, witajcie, a przed wami Tulsa po buffie. Tak, dostała buffa, może i takiego niewinnego, małego, ale bardzo odczuwalnego. Nie oszukujmy się, nie jest to zbyt popularny krążownik na dziewiątych tierach, a myślę, że po tym buffie warto by się nad nim zastanowić. Omówię tutaj, co zostało zmienione, jakie są odczucia, bo pograłem sobie tymi okrętami, co ostatnio mm, dostały buffa w jakiś tam mniejszy, większy sposób. Buffy, nerfy, w sumie trochę tam tego było. No i planuję zrobić też taki jeden materiał mm, zbiorczy o tych wszystkich buffach, tak żebyście wiedzieli, co tam warto się zainteresować, spróbować i w ogóle. Ale na Tulsie wpadła na tyle ciekawa bitwa, że postanowiłem jakby zacząć od tego i zrobić jakby oddzielnie materiał o, o Tulsie i buffie. Tak, zacznijmy od tego, co Tulsa dostała. W teorii niewiele, a w praktyce dużo. Tulsa dostała poprawionej dyspersję, czyli rozrzut artylerii głównej. Teraz ma bardzo zbliżony rozrzut do niszczycieli. No i w sumie tutaj największym właśnie, jednym z największych problemów Tulsy to było to, że no niewielka ilość dział, niby mamy fajne przeładowanie, całkiem niezły D P M jak na dziewiątym tierze, no ale te pestki nie zawsze lecą tam, gdzie chcemy. No i teraz zaczęły lecieć, czyli jedną w sumie fajniejszych cech teraz na Tulsie to jest to, że pestełki latają tak jak trzeba i bardzo fajnie się nimi na przykład rzuca teraz cytadele w krążowniki. O wiele lepiej się teraz poluje na niszczyciele, bo teraz fajnie to leci tam, gdzie trzeba. Oczywiście no, nie zawsze leci, nie leci to po sznurku, ale leci o wiele celniej niż to, co mieliśmy wcześniej i jest to zdecydowanie odczuwalne i gra się sporo, sporo przyjemniej, dlatego ja na przykład właśnie Tulsę zamierzam sobie teraz raz na jakiś czas odświeżyć, bo tak to stała tylko w porcie i teraz gra się, gra się sporo przyjemniej. Oczywiście dalej problemy z opancerzeniem i tak dalej, i tak dalej istnieją, ale teraz przynajmniej jesteśmy w stanie coś zrobić tą główną artylerią. No i wreszcie możemy, strzelając niszczyciel, trafić w ten niszczyciel, a nie tylko umyj, umyć mu pokład i tak dalej, i tak dalej. Ja się zawsze żartuję, że jak pestki nie trafią, no to znaczy, że spadły obok, czyli umyły gdzieś tam fala od uderzenia umyła, umyła pokład okrętowi, więc teraz, teraz jest o wiele, wiele przyjemniej i gra się tym naprawdę fajnie. Jeżeli macie gdzieś Tulsę, to polecam sobie ją wyprowadzić na spacer, spróbować, spróbować swoich sił. Pamiętajcie, tutaj hajki, apeki grają, grają dużą, dużą rolę manewrowania amunicją. Oczywiście tam gdzieś też pod koniec materiału pokażę swojego kapitana oraz moduły, na których tu grałem, tak gdyby ktoś planował odświeżyć, a tego kapitana gdzieś tam zbudowanego nie miał. Sytuacja w bitwie widzicie jaka jest. No, tamten dzień akurat jak ogrywałem, to wszystkie bitwy tak się kończyły, że zostawałem sam na flance, więc w tym przypadku niestety też jest podobnie, co Tulsie jak najbardziej pasuje. Tulsa lubi, jak przeciwnicy puszują, więc jak najbardziej te prawie piętnaście kilometrów zasięgu właśnie lubi, jak przeciwnik zdecydowanie bardziej puszuje niż niżeli, niżeli ucieka. Więc wracając na chwilę jeszcze do tego buffa, jest odczuwalnie, odczuwalnie zdecydowanie sporo lepiej, przyjemniej, zwłaszcza gdy polujemy na krążowniki. Te, te apeki tutaj potrafią zrobić naprawdę fajną robotę i ładnie to leci. I w sumie, jak dobrze pamiętam, to wtedy rozegrałem trzy czy cztery bitwy na Tulsie i udało się w sumie w dwóch bitwach coś około dziesięć czy piętnastu cytadel e, zrobić, bo ładnie krążowniki współpracowały. No i tam było kilka takich w sumie fajnych sytuacji. Tą bitwę wybrałem, bo to był największy wynik. No i w sumie tutaj też trochę cytadel będzie nie uprze, że tak powiem, lekko uprzedzając, uprzedzając fakty. Jeżeli ktoś w ogóle nie wie, co to jest Tulsa, no to mamy tutaj amerykańskiego przedstawiciela dziewiątego tieru. Krążownik ciężki, dwieście trójki dokładnie, to może ta ilość rur y, może trochę przerażać, ale tutaj mamy całkiem niezłe przeładowanie, do tego super parametry tych H E-ków i A P ków, więc tutaj się fajnie współpracuje. Do tego hydro, radar plus naprawka. No, ponarzekać można trochę na opancerzenie. Nie jest aż tak bardzo źle, mogłoby być gorzej, no ale jednak te wyższe kalibry dosyć mocno musimy uważać i nieźle mieć to na uwadze. No i czterdzieści cztery tysiące H P, jak na ciężki krążownik, no powiedzmy, że na dziewiątym tierze jest to w porządku i tej, w tej wersji się, tej wersji się trzymajmy. No bitwa, jak widzicie, średnio się układa, mocno dostaliśmy w ciry, moja formacja tarło, w sumie pancernik, który tu był, to był to Jean Bart po tej stronie, to już dawno, dawno i daleko i nieważne, już go tu nie ma, więc no przeciwnik wziął tą stronę, nasi wzięli tamtą stronę, więc mamy lemming na lemminga, no i tak się właśnie <laughs> wtedy grało cały dzień, w sumie praktycznie cały dzień miałem lemmingi po jednej i po drugiej stronie. No i ja niestety jestem aktualnie po tej stronie, co się broni, więc muszę tutaj mocno się zwijać, no bo nie oszukujmy się, gdybym tu został chwilę dłużej, no to już w sumie pewnie byłoby, byłoby po mnie i gryzłbym już gleba, a tak osiemdziesiąt siedem tysięcy zrobione, no i gdzieś tam pożar pracuje chyba na tym Egirze. Szkoda, że żaden z pancerników tutaj stojących, ani Nagato, ani Jean Bart nie interesuje się za bardzo swoją stroną. Tu mi przeszło przez głowę, żeby podpłynąć do B, no bo tam jest gdzieś kozak, gdyby mi się udało tutaj wpłynąć za tą wyspę przy B, no to byłbym w stanie trzymać radar na kapie w razie czego, no i ewentualnie gdzieś tam te krążowniki lubią się z wyspami. Wyspa, wyspa, jeszcze raz wyspa, trzymamy się frontem do przeciwnika, jeżeli tylko jest taka możliwość i wtedy gdzieś tam, gdzieś tam walczymy. No i właśnie taki był plan, podpłynąć do tej wyspy i wykorzystać potencjał jej, jej ewentualnej obrony, no i przy okazji świecenia gdzieś tam radarem na kapie, no ale zaraz lekki spoiler poleci, bo niestety tego się zrobić nie da, bo zanim dopłynę, no to gdzieś jest Lepanto, jest Dalian, więc wcale tak łatwo, łatwo nie jest. Dalian swoją drogą też dostał buffa ciekawego, bo dostał zasięg plus, plus przeładowanie. Też był gdzieś tam ogrywany i będzie wspomniany w tym materiale, że tak powiem, zbiorczym, który gdzieś tam, gdzieś tam wyjaśni, o co, o co się rozchodzi z tymi wszystkimi buffami. Były trzy cytadele zrobione na Dalianie, niestety, niestety w tym, w tym przypadku Dalian postanowił się odsunąć, jeszcze gdzieś tam dwie weszły dolatujące, bo jeszcze była puszczona salwa, no i pięć cytadel, pięć cytadel klikniętych, no i w sumie fajnie się tutaj te cytadele klika, fajnie się tu będzie robiło misje, w sumie między innymi cytadelowe, gdzieś tam, gdzie tylko przeciwnik będzie chciał współpracować. Tą bitwę wcześniej na Tulsie Było Brindi, które współpracowało i też ładnie cytadele jadło, tam było coś około dziewięciu czy ośmiu cytadel łącznie w Brindi, Brindi wsadzone. No widzicie, w zasadzie staram się bronić y, swoich, y, bronić, y, gonić swoich, bo niestety dalej uciekają. No coś tam się ta formacja, gdzie Andes prowadzi, w końcu odwróciła, no ale Jean Bart z Nagato cały czas mają w, w nosie to, że w sumie ej, no przeciwnik tu płynie, to by trzeba było coś postrzelać, coś ten. Nie, są zajęci dalej uciekaniem, więc niestety tankuję ja, półtora miliona już wytankowane tak swoją drogą, co na tym krążowniku jest dosyć mocnym wynikiem, dosyć wysokim wynikiem, więc, więc staram się obijać tutaj to, to Lepanto, które się ugasiło, więc była jakby tak wpadł jakiś pożarek ciekawy, o właśnie. O właśnie, i wpadł pożarek, więc gdzieś tam cyferki, cyferki będą rosły. Najbardziej szczerze powiedziawszy obawiałem się tego Musashiego, który gdzieś tutaj cały czas majaczy. Na szczęście jest na tyle daleko, że jego salwy, no nie oszukujmy się, Musashi nie jest zbyt celny, więc no jego salwy, zresztą będzie widać tutaj zaraz, że one tak mocno, mocno też umyły mi pokład, w sumie tu właśnie spadła jedna z nich. No i w sumie gdzieś tam z tyłu jest jeszcze ta Karolina i Egir, więc trzeba będzie się niedługo trochę w ich stronę przewrócić, o, o właśnie, obrócić, no bo Egir idzie i w sumie przydałoby się go w końcu sfokusować i pozbyć. Na szczęście ten Musashi. Muszę mieć w sumie cały czas na uwadze, że te, te okręty tutaj i te w końcu jedna, jedna z ekip może mieć moją burtę, więc dlatego postanowiłem się ustawić do tych okrętów tyłem, a tym pokazać moją, swoją, moją lewą burtę tak lekko skontowaną, tak w razie czego. No i teraz czekam, aż ten długi obrót, wiesz, obróci mi frontalne wieże. Postanowiłem zniknąć, bo trochę za ostry, trochę za ostro tutaj mnie obijali, w sumie swoją drogą prawie dwa miliony już wytankowane. Niestety, stety, niestety będzie to ciekawa, ciekawy przypadek bitwy, gdzie gramy w dominacji i nie przeszkodziło nam to, że dedeki postanowiły szybciej zakończyć udział w bitwie i przejść do następnej, bo widzicie, że u nas trzech dedeków już nie ma. Zresztą w sumie tam na początku było widać, że jeden z naszych po prostu popłynął, zrobił jolo i no cóż, i gra sobie w następnej bitwie. W zasadzie to od razu mógł sobie kliknąć bitwa, jest następnej. No jest Karolina, jest Egir, więc są dwa cele do palenia. Na razie nie współpracują, nie pokazują burt, więc jedziemy hajkami, no i będziemy je na bieżąco wyobijać jeden i drugi okręt, a może uda się coś tam, może uda się coś tam podpalić. Egir swoją drogą albo ugasił właśnie pożar, albo mu się skończył, więc trzeba go tutaj, no on jest na mniejszej ilości H P, trzeba się go pozbyć, no i między innymi dziewiąty tier, więc za ubijanie dziewiątego tieru więcej ekonomicznie hajsu będzie się zgadzać, na Tulsą jako premką gramy raczej po to, żeby robić kasę. Egir podpalony, więc teraz lecą hajeki na Karolinę, niech teraz też kolejny pożar współpracuje, tym bardziej, że właśnie no, Karolina użyła swojej erki, z tego co chyba mi się wydawało, że właśnie gdzieś tam to poleciało, więc teraz staram się gdzieś tam tą resztką zasięgu sięgnąć tą Karolinę, no i jest, North Carolina się pali. Egir jest już mocno obity, zwiastun tragedii wpada, no i w sumie Andes właśnie kończy, kończy, obił tego Egira, no i gdzieś tam jeszcze moje salwy na wstecznym, próbuję go tutaj gonić, w sumie to i on idzie na wstecznym, ja idę na wstecznym, więc dzięki temu jakoś gdzieś tam go jeszcze sięgam, więc nie jest jeszcze, nie jest jeszcze aż tak, aż tak źle, jeszcze gdzieś tam salwy dolatują do niego i go obijają, ładnie tutaj w dziób w sumie to wpada, a na dziobie tutaj trzydzieści cztery milimetry penetracji kontra jego trzydzieści dwa milimetry pancerza, jeszcze sobie gdzieś tam, jeszcze sobie gdzieś tam radzą i obijają. No i w sumie bez tego buffa, no to najprawdopodobniej trafiałoby, jeżeli cokolwiek by trafiało w tą Karolinę, to pewnie jedna pestka na całą serię, więc o, akurat jedna trafiła na całą serię, więc, więc jest odczuwalnie zdecydowanie lepiej. Polecam sobie, jeżeli macie Tulsę, polecam sobie wyciągnąć Tulsę na spacer i sprawdzić, czy wy też odczujecie aż taką różnicę, bo ja o różnicę poczułem i gra się, gra się sporo przyjemniej. Bitwa chyli się powoli ku końcowi. Podsyłam teraz kapitana oraz moduły, na których grałem. Możecie sobie zerknąć, jak to się mniej więcej tam mm, sprawdzało. Puściłem hydro, no bo tu się jeszcze gdzieś dedeki kręcą, więc jeszcze gdzieś tam jakieś, jakieś torpedy mogą się pojawić. Tam jest gdzieś Shima, tam gdzieś uciekająca Lepanto, no oczywiście Musashi, który tam w sumie ma całkiem sporo jeszcze H P. No ale w moim przypadku już tutaj za dużo strzelania nie będzie, więc nie będę przedłużył tej bitwy. Zaraz przejdziemy sobie do podsumowania. Podsumowanie prezentuje się następująco: prawie sto dziewięćdziesiąt tysięcy, dziesięć pożarów, pięć cytadel, obrona, pięć wykryć. Niestety bez fragów, wszystko ukradli, a w zasadzie Andes razem z Pomernem ukradli łącznie siedem fragów, dwieście bazowego, raport szczegółowy, no to mam siedemdziesiąt dziewięć zebeków, czterdzieści jeden z pepanców, sześćdziesiąt siedem z pożarów, no i te prawie dwa miliony wytankowane kredyty. No to tutaj był niebieski boost zarzucony, więc mamy w sumie prawie półtora miliona zarobione, bazowo pół, tam prawie sześćset, sześćset tysięcy. No i dwa medale przy okazji. Tulsa odzyskała swoje możliwości. Pamiętajcie, że jest to dalej krążownik, który potrafi zebrać salwę na siebie, ale teraz w końcu potrafi coś trafić i nawet całkiem przyjemnie się tym teraz pyka. Dziękuję za uwagę. Jak zawsze zapraszam na inne materiały. Trzymajcie się, hejo, pa pa!